Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca w serii Moto Info. No właśnie, zazwyczaj gdy nagrywam Wam tę serię, to mówię o 5, 6 tematach, a dzisiaj przychodzę do Was z dwoma tematami. Pierwszy dotyczący tego zakazu sprowadzania aut z Ameryki do naszego kraju. Dużo powiedziane z Ameryki, w ogóle samochodów spoza terenu Unii Europejskiej. Trochę wyjaśnię, bo media dosyć mocno pompują ten temat, z drugiej strony może też trochę uspokoję. A drugi temat będzie dotyczył przeglądów technicznych, badań okresowych pojazdów. Bo wczoraj byłem w Sejmie na Komisji Infrastruktury, gdzie była bardzo burzliwa debata właśnie na ten temat i umówmy się szczerze, piłka jest w grze, ale po posiedzeniu tejże komisji miałem okazję rozmawiać z ministrem, powiedział wprost. Cel jest taki, by te zmiany weszły w życie i jeszcze w tym roku. I powiem jeszcze jedno. Cena to jest tylko i wyłącznie dodatek. Tych zmian ma być tam troszeczkę więcej. Zaraz sobie o tym szerzej powiemy. No właśnie, zacznijmy od tych tak zwanych samochodów amerykańskich. Mówi się amerykańskich, no bo chyba największy import spoza Unii Europejskiej jest właśnie ze Stanów Zjednoczonych, ale równie dobrze może chodzi o auta również chociażby z Japonii czy z innych krajów. Jest trochę fermentu, jak i zamieszania wokół tego. W sumie z jednej strony przez wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego z 4 grudnia 2024, tak, dotyczący ten traktorów, a z drugiej strony za rozporządzenie z 31 grudnia 2024 numer 1972 dotyczące tego, że obligatoryjnie przy rejestracji pojazdów trzeba uzupełniać rubrykę K, a za rubrykę K odpowiada homologacja. No właśnie, i gdy te dwa tematy wrzucimy do blendera, no to można powiedzieć jedno, mamy sieczkę, bo okazało się, że kilka wydziałów komunikacji, o czym Wam nagrywałem w jednym z ostatnich materiałów, powiedziało, że na chwilę obecną wstrzymuje rejestrację samochodów sprowadzanych spoza terenu Unii Europejskiej. W międzyczasie kilka osób do mnie się zgłosiło, że w kolejnych wydziałach komunikacji również pojawiają się takie problemy, więc jeżeli chcecie kupować teraz takie auto, warto zadzwonić do swojego wydziału komunikacji, bo i tak zdecydowana większość bez problemu rejestruje te auta. Jeżeli rejestrować, to tak teraz, w tym momencie. A z trzeciej strony kilka osób do mnie się zgłosiło, że owszem, w pierwszej kolejności w Wydziale Komunikacji powiedzieli, że nie, no na chwilę obecną jest to wstrzymane. Gdy ta osoba powiedziała, że to poproszę o uzasadnienie pisemne, no to było dobra, niech pan już da, to zarejestrujemy. Na dobrą sprawę, tak jak mówiłem, troszeczkę ministerstwo tym wszystkim pewnie też lekko było zaskoczone, a przede wszystkim interpretacją wyroku Naczelnego Sądu Administracyjnego, akurat tego dotyczącego tych traktorów, gdzie tam nie było rozróżnienia. Chodziło ogólnie o pojazdy, tam nie było rozróżnienia, że chodzi tylko i wyłącznie o traktory, więc można się spodziewać, że w niedługim czasie pojawi się pewna wytyczna do Wydziałów Komunikacji celem tego, by tutaj tych aut pod to nie brać zbyt bardzo pod uwagę, więc warto się w pierwszej kolejności orientować, sprawdzać, bo piłka jest w grze, ale bardziej uspokajam w tym temacie. No właśnie, moment jeszcze dla partnera tego odcinka, porównywarki ubezpieczeniowej Mubi, czyli strony, gdzie możecie przekalkulować sobie ubezpieczenie komunikacyjne, bądź poszukać najtańszej polisy, która by Was interesowała. Przechodząc sobie w link, który macie w opisie tego filmu, Możecie otrzymać zwrot w wysokości 100 zł po zakupie takiego ubezpieczenia komunikacyjnego, czyli z jednej strony możecie przekalkulować sobie, poszukać tego, co najtańsze i jeszcze stówkę dostać. Są to realne pieniądze, które trafiają na wasze konto. Tam też wszystko jest zaznaczone, kiedy, gdzie i jak można z takiej promocji skorzystać. Zachęcam serdecznie do tego, żeby nawet sobie sprawdzić teraz, jak się może wasza potencjalna polisa kalkulować w tym momencie. A ja przechodzę do tego tematu bardziej rozbudowanego, związanego z badaniami okresowymi pojazdów. No właśnie, byłem wczoraj na sejmowym posiedzeniu Komisji Infrastruktury właśnie w zakresie badań okresowych pojazdów i powiem Wam wprost, trochę tak rzutem na taśmę, bo we wtorek dostałem zgodę z sekretariatu ministerstwa na uczestnictwo w tymże posiedzeniu. I powiem Wam, że będąc na tym posiedzeniu sobie tak przemyślałem jedno, że będę starał się w tym roku być zdecydowanie częściej na takich posiedzeniach dotyczących nas jako kierowców, bo to jest temat przede wszystkim społeczny, dotyczący nas, oczywiście w miarę moich możliwości. Wczorajsze posiedzenie było, że tak powiem, dosyć burzliwe, no ale umówmy się szczerze, tam gdzie chodzi o pieniądze, tam zawsze pojawiają się też emocje. Z drugiej strony nie zabierałem głosu w bezpośredniej dyskusji, bo wiecie co, ja wychodzę z założenia, że nie ma sensu bić piany. Pierwsze cztery wypowiedzi były tak merytoryczne i tak wyczerpujące, że można powiedzieć, że cały temat zebrały w całość. Następne to już były takie drobne uzupełnienia. Więcej miałem okazji porozmawiać z ministrem po zakończeniu tejże Sejmowej Komisji Infrastruktury, przekazując swoje informacje na ten temat i są to tematy, które zapewne będę chciał poruszyć przy następnej komisji, bo ta była, nazwijmy wprost, wstępną komisją. To jeszcze nie był gotowy projekt w żaden sposób, więc teraz to na razie tak trochę było bardziej badaniem. Nie zmienia też faktu, że będę ciekawy waszych opinii na temat tychże wszystkich zmian, które wam dzisiaj przedstawię, bo ja tam nie reprezentuję siebie, ja reprezentuję nas jako całą społeczność. Więc na wszystko przyjdzie czas, a teraz przejdźmy w pierwszej kolejności do podstawowych statystyk, żeby chociaż wiedzieć, o co chodzi, bo wczoraj tych statystyk było dosyć sporo. Polska jest jednym z 6 krajów, gdzie badania okresowe pojazdów wykonywane są co roku. Oczywiście pomijam, że nowe pierwsze po 3 latach, po 2, już później z następnej perspektywy. W pozostałych krajach UE te badania są minimum co 2 lata. Następna kwestia stacji kontroli pojazdów na koniec roku 2024 było 5467 i co ciekawe, przez ostatnie 9 lat przybyło tychże stacji 900. Następna sprawa, że teraz zauważyliśmy mały spadek rok do roku między 24 a 23 rokiem, ale raptem o 30 stacji kontroli pojazdów. Następna kwestia, aktywnych diagnostów na dziś jest tam dokładnie chyba 15 640 osób i co ciekawe, tylko 3% z tychże osób są to osoby poniżej 30 roku życia. A co ciekawe, 33% osób będących diagnostami z uprawnieniami aktywnymi jest powyżej 60 roku życia, więc widać, że ten zawód niedługo będzie Bardzo deficytowy i zapewne niedługo będzie też tak jak na egzaminach na policjanta, że a testy sprawnościowe, dobra, odłóżmy na bok, bo powiem Wam tyle, ja zdawałem egzamin wewnętrzny w PZMOcie na diagnostę, kurs półroczny, który przechodziłem, bardzo złożony, niezwykle skomplikowana wiedza, bardzo dużo trzeba było się wokół tego nauczyć i w sumie nie podszedłem do egzaminu państwowego, bo wtedy to, umówmy się szczerze, 1 na 10 osób zdawała ten egzamin. Wydaje mi się, że chyba w niedługim czasie będzie dosyć mocno to wszystko poluźnione. Ale dobra, to odkładamy na bok, zajmiemy się już jakby treściami bardziej konkretnymi. No dobra, to muszę Wam na szybko teraz to dograć, bo chciałem Wam w tym momencie wstawić przemówienie przedstawiciela Ministerstwa Infrastruktury, który wyraźnie mówił, co i jak się będzie zmieniało, ale niestety nie mogę udostępnić nagrania rejestrowanego podczas Komisji Sejmowej, więc pozwolicie, że wyjaśnię to własnymi słowami. Ministerstwo zaczęło od tego, że kierowcy są zapominalscy, że w zeszłym roku na 21 milionów badań okresowych, aż 7 milionów z tych badań było zrobionych po terminie, co za tym idzie, trzeba to ukrócić. Nie wiem, z czego do końca to wynikało, może chociażby z tego, że nie musimy wozić przy sobie dowodów rejestracyjnych i bardzo, bardzo często o tym zapominamy. Owszem, jest apka mObywatel, gdzie teoretycznie możemy sobie zobaczyć, kiedy to badanie nam się kończy. Czasem stacje kontroli pojazdów do nas dzwonią, no bo w sumie to jest w ich interesie, żeby informować klienta o tym, żeby go do siebie ściągnąć, ale w sumie to może brakuje takiego centralnego systemu, który by na przykład na maila przysyłał nam powiadomienie, że badanie się kończy. Ale dobra, to odkładamy na bok. Ministerstwo zapowiedziało jedno, że jeżeli skończy nam się ważne badanie techniczne, no to teoretycznie nie możemy poruszać się autem, bo na przykład ubezpieczenie w tym czasie nie działa, ale w terminie do 7 dni od zakończenia tego badania, jak pojedziemy na przegląd okresowy, nie zapłacimy kary. Ale powyżej 7 dni zapłacimy już dwukrotność za takie badanie, ba, powyżej 90 dni zapłacimy trzykrotność za takie badanie. No i teraz było pytanie, czy to trafi do skarbnicy stacji kontroli pojazdów? No nie do końca. Będzie to trafiało do specjalnego funduszu, który ma poprawiać bezpieczeństwo na drodze, ma też dodatkowo szkolić diagnostów i co najwyżej około 30% z tej kwoty będzie trafiało do stacji kontroli pojazdów. Następna kwestia, też można powiedzieć, że bardzo z tym wszystkim związana, to kwestia fotodokumentacji. Już nawet nie mówię o wideodokumentacji, bo oba te tematy są wałkowane od dobrych 5-6 lat, ale ten temat był wczoraj trochę potraktowany po macoszemu, bardzo krótko. Nie zmienia to faktu, że był taki akcent, że są takie konsultacje robione, bo przede wszystkim zależy ministerstwu, żeby te badania były rzetelne. Jak to minister powiedział wcześniej, żeby nie było podbijania greksio pieczątką, tylko żeby to wyglądało jak należy, więc system kontroli ma być tutaj wzmocniony. No i ta fotodokumentacja ma też w tym pomóc. Jest to jeden z elementów, które są konsultowane. Na razie nie wiadomo, czy będzie to 5 zdjęć, 4 czy 2 zdjęcia, bo tych opcji było bardzo dużo. Na pewno jest jedno pewne, że musi być auto po przekątnej widoczne i zdjęcie stanu licznika. A to jest bardzo istotne, bo często okazuje się, że diagnosta popełni błąd przy wpisywaniu i później wcale go tak łatwo w cepiku nie jest odkręcić. Następna sprawa to pomiar kontroli Spalin. Tu było dosyć krótko na ten temat, ale ta kwestia też powraca i za każdym razem, kiedy diagności wczoraj mówili, znaczy przedstawiciele stacji diagnostycznych stowarzyszenia, że te podwyżki są niezbędne, bo od wielu lat ta cena nie była zmieniana, to zawsze było powtarzane, to co dacie w zamian. I zapewne będzie chodziło tutaj o to, że będzie kij i marchewka. Następnie będzie trzeba zapewne zakupić urządzenia do pomiaru spalin, o których już Wam mówiłem wcześniej, bo te obecnej generacji, one najlepiej działają na biegu jałowym przy 4,5 tysiącach obrotów, a w większości nowych samochodów mamy blokadę na biegu jałowym, więc nawet nie jesteśmy w stanie takiego badania wykonać. Ale jeżeli ktokolwiek myśli teraz o zaślepieniu AdBlue czy wyłączeniu DPF-a, to niech się 10 razy w tym wszystkim zastanowi. I jeszcze jeden wątek, który się pojawiał podczas posiedzenia tej komisji, to to, żeby badania techniczne aut z napędem na 4 koła były droższe, bo wymagają więcej pracy. Jak ja się cieszę, że pod szóstą mapą dyfrów mam możliwość odpinania w Yarisie tylnego mostu. Badanie będzie tańsze. Wiecie co, dzisiaj nad ranem dostałem maila od marynarza, bo wiele maili od Was dostałem właśnie z różnymi sytuacjami związanymi z tym, że karaniem, ale właśnie maila od marynarza, który powiedział, że najczęściej wypływa na 4-6 miesięcy. No i co on ma zrobić, bo ma kilka klasyków, w które raczej żona by nie wsiadła. Oczywiście mam świadomość, jest to sytuacja jednostkowa, ale odwróćmy trochę kota ogonem. Mamy taką sytuację, że na przykładzie samochodu powypadkowego, no to teoretycznie nie, no bo mamy w myśl ustawy opcję wyrejestrowania samochodu czasowo, o czym Wam już kiedyś nagrywałem, w sumie to kosztuje zdecydowanie więcej zapewne cała ta fatyga, stacja kontroli pojazdów, tablice, nie tablice, jeżdżenie w jedną, w drugą stronę, ale na przykład bardziej prostą sytuację. Mamy 1,5 miesiąca do tego terminu badania okresowego, czyli teoretycznie nie możemy zrobić tego przeglądu, bo w myśl nowych przepisów, które wejdą, będziemy mogli zrobić go miesiąc wstecz i będzie ważny wtedy 13 miesięcy. No i nie wiem, strzela nam rozrząd, uszczelka pod głowicą zostaje wydmuchana, nie da się tym samochodem jeździć, jakaś gruba awaria albo nie wiem, obraca się panewka. No i mamy taką sytuację, że no nie mamy akurat kasy teraz w tym momencie, żeby naprawić ten samochód, więc on na razie stoi z boku. No i teoretycznie z automatu narażamy się na kary, no bo nie jesteśmy w stanie pojechać na taką stację kontroli pojazdu. I właśnie to była moja rozmowa z ministrem po zakończeniu tego posiedzenia. Też między innymi, bo jeszcze drugi temat poruszyłem, jak tę sprawę rozwiązać. On też w międzyczasie podczas komisji szerzej wypowiadał się na ten temat, mówiąc, że no będą tutaj furtki robione dla tych, którym się nie udało w terminie, będą te powody badane. No tylko mi się wydaje, że każdy, kto się spóźni na takie badanie okresowe pojazdu, będzie z zaprzyjaźnionego serwisu przyjeżdżał z kwitem, że to auto stoi tam 3 miesiące i nie mieli jak go wcześniej naprawić, bo na przykład czekali na części, więc nie wiem, w jaki sposób będą chcieli to ukrócić. Z drugiej strony zadałem też Pytanie ministrowi, jak wyglądałaby sytuacja, jeżeli komuś na przykład w styczniu w motocyklu kończy się przegląd okresowy? No, w listopadzie zrobić go nie może, jak jest ciepło, a na przykład, nie wiem, w styczniu spadnie śnieg i nie będzie miał jak jechać, no to chyba tylko i wyłącznie teoretycznie zostaje laweta, bo narażamy się na dosyć duże koszta, tym bardziej tam była mowa o trzykrotności, a jeszcze nie wiemy, o ile ta stawka będzie podniesiona, więc teoretycznie te kary mogą być naprawdę bardzo duże. A był też poruszany temat dotyczący tego, czy przeglądów okresowych nie robić raz na 2 lata, jak jest w większości krajów Unii Europejskiej, ale od razu było to z drugiej strony zbite z tropu, z tego względu, że w Polsce mamy jeden z najstarszych parków samochodowych, co za tym idzie, na chwilę obecną lepiej kontrolować samochody raz do roku. Dobra, i przejdźmy teraz do kwestii związanej z finansami. Jak sobie przypominacie, było kilka cen sugerowanych. Mówimy tylko i wyłącznie o bazowym badaniu, tym za 98 zł, czyli podstawowe auto osobowe bez instalacji gazowej LPG. Pierwsza propozycja, jak dobrze pamiętam, to od Stowarzyszenia Krosno było 540 zł, bo to było urealnienie tego, ile 100 zł było warte w 2004 roku, czyli te 20 w sumie rocznikowo już jeden lat, kiedy ostatnio była zmieniana cena badań okresowych pojazdów. No to się nie spodobało ze zbyt dużą aprobatą. Później było 460, w ostatnim czasie bardzo długo było wałkowane 260 zł, no bo stowarzyszenia już trochę zbiły z tonu, ale cały czas mówiąc, że koszty prowadzenia tychże działalności są tak duże, te składki zdrowotne, ZUS-y, wszystko dookoła, a cena od 20 lat nie jest ruszana. Jest to jedna z niewielu branż, gdzie ta cena pozostała na miejscu, co nie zmienia faktu, że w ostatnim czasie, tak na tydzień przed komisją, pojawiały się bardzo często 130 zł i w sumie nie wiem do dziś, z której strony wyszła tego typu propozycja i powiem Wam wprost, nie padła dokładna cena na tym posiedzeniu Komisji Infrastruktury, ale zauważyłem jedno. Mam wrażenie, że ministerstwo nie do końca jest zbyt bardzo chętne do zmiany tychże cen. A następnie był poruszony temat do tego, ile kosztują badania okresowe w innych krajach Unii Europejskiej. Najdrożej jest w Austrii, 357 zł. To jest oczywiście w przeliczeniu, jeżeli nawet badanie jest zrobione raz na 2 lata, to w przeliczeniu na rok. Następnie są Niemcy, Chorwacja, Włochy. Polska jest na 19 miejscu, a za nami jest chociażby Cypr 75 zł, czy Portugalia 60. My cały czas mówimy o tym bazowym badaniu okresowym. I co ciekawe, średnia cena badania okresowego w Unii Europejskiej została wyliczona na 135 zł. I powiem tyle. Cały czas podczas tego posiedzenia było poruszane, że jeżeli te zmiany wejdą w tym roku w życie, to od 1 stycznia wprowadzona zostanie rewaloryzacja, czyli względem najniższej krajowej będzie cena tego badania zmieniana rok do roku, tak jak jest chociażby teraz zmieniana kara z Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego. I powiem jeszcze jedno, oczywiście nie ma tutaj mocy sprawczej ani władczej w tym wszystkim. Wydaje mi się, że żadne 540, żadne 460, żadne 260, obstawiam, że cena badania maksymalnie wzrośnie między 130 a 150 zł z nastawieniem rewaloryzacji. Oczywiście mam świadomość, tutaj trochę bronię jakby stacji kontroli pojazdów, że tak, mam świadomość, że tych stacji wyrosło jak grzyby po deszczu. Mam świadomość, że jeszcze 6-7 lat temu to było wielkie Eldorado, bo nie było Określonych czasów, ile należy wykonywać badanie. Też pojawiało się na Komisji Infrastruktury wczoraj stwierdzenie, że podbijają jak reksio te badania, więc wydaje mi się, że z jednej strony cena pójdzie pewnie symbolicznie w górę. No symbolicznie, tutaj mówimy o 30 czy tam 40 paru procentach, ale z drugiej strony będzie o wiele większy nacisk na to, żeby stacje kontroli pojazdu robiły to w sposób dokładny. Tych kontroli będzie zdecydowanie więcej. Jedna rzecz, co mi się na przykład nie podobała na tym posiedzeniu, to z wyliczeń jednego z byłych ministrów było wyliczone, no dobra, to badań było 21 milionów, dzielone przez 5400 coś tam stacji, dzielone przez 210 dni roboczych, no to teoretycznie każda ze stacji robiła tych badań 16 dziennie, przecież idzie z tego wyżyć. Tak nie można liczyć, bo więcej badań się robi w dużych aglomeracjach, a zupełnie inaczej wygląda to na prowincjach, więc takie statystyki to wiecie, no można sobie włożyć między bajki. Więc na chwilę obecną tyle wiemy i są to informacje jakby z pierwszej ręki. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania bądź informacje, co można byłoby zrobić, jak, bądź jak przedstawić ten temat, ja chętnie zbiorę te komentarze i na przyszłym posiedzeniu będę starał się pojawić oczywiście w miarę moich możliwości i ten temat już wtedy jako wy i jako ja przedstawić szerszemu gronu. A póki co żegnam się z wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!